Hola amigosy, chciałem wam bardzo podziękować za pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Jest to naprawdę coś niesamowitego.
I, i w dodatku chciałbym wam jeszcze raz yy, powiedzieć, że no, nigdy się tego nie spodziewałem i mam nadzieję, że będziemy cały czas szli w dobrym kierunku, żeby nasza przygoda z YouTube'em i wasza przygoda ze mną szła ciągle do przodu. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję i zapraszam was do mojej nowej serii, którą nagrałem z Polim oraz Filipem. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało, a jak się będzie wam podobało, to zostawcie coś miłego w komentarzu i jak macie jakieś mapy dla nas, które są mega straszne, to zapraszam też do wysłania linku w komentarzu. Pa pa, miłego oglądania. Siemanko, tutaj Ospanno. Yy, z racji tego, tak jak wspomniałem wcześniej, zrobiłem nową serię i chciałbym wam przedstawić moich ziomeczków, z którymi dzisiaj będziemy grać. Jest ze mną Poli, czyli Zaku, którego znacie z G T A pięć.
Siema, siema.
I tak samo jest ze mną Filip, Chińczyk, którego też znacie z G T A pięć.
Siemanko, siemanko.
No, ogólnie yy, ze zamysłem naszym takim jest, że będziemy w trójkę, nawet czasami większą ekipą, ciupać sobie w jakieś gry typu horrory, nie horrory na Gmodzie, bo Gmod to jest w sumie najlepsza platforma, gdzie możemy poszukać jakichś fajnych trybów, żebyście mieli fun. Yy, z góry mówię, że nienawidzę horrorów i myślę, że to <laughs> będzie strasznie chora opcja, ale no cóż. Co chłopaki, jedziemy?
Tak jest.
Dawaj, dawaj.
Dobra, co my tutaj mamy w ogóle? Welcome to the... O kurde, dobra. <laughs> Objective. Y Musimy znaleźć pięć medalionów.
Czerwone jakieś czaszki. Jakiś bonus room.
Gdzie?
Jakiś bonus room, jak zbierzemy czerwone czaszki będzie.
No, no, no. A no, no jest, jest. Collect red schools. To... No. Dobra, to co chłopaki?
Party room and boobs. O, idziemy.
Idziemy? <laughs> Serio?
Bo, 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 bo psy są fajne, no idziemy.
<laughs> Dobra, to chodźmy. Ja pierdolę.
Tutaj, ja nie idę pierwszy.
Nie! <laughs>
Hm, dobra, idę.
Ja weź pierwszy, dobra, idę, idę.
Coś. Dobra, idziemy. Tutaj?
Nie wiem, no chyba tędy mamy iść, stary. Co ja mam iść pierwszy?
Ale tam za nami też coś jest.
Czyli mamy ogólnie w pomieszczenia iść, nie?
To chodźcie może pierw ten, ten miś.
A to mogliśmy już iść tam.
Dobra, to jest jakieś małe pomieszczenie.
<laughs> Dobra, nic tu nie ma. <laughs>
Ej, wszędzie są drzwi.
To chodźmy teraz, sprawdźmy tamte z tyłu, co były.
Ale tam tu są drzwi jeszcze. Może dokończmy pierw ten pokój.
No. A to, to jest kibel, to ja wchodziłem tam pierwszy teraz.
Chodźcie, dokończmy ten pokój. Ale tam, tam dalej jest. Chodźcie. Są jeszcze jakieś drzwi.
Nie, tam jest pentagram.
<laughs> Dobra, dawaj, idę, idę. A to nic się nie stało.
Czekajcie na mnie.
Nic się... What? <laughs>
O! Kto wchodzi?
Ej, tutaj też trzeba iść.
W tych kartonach Hanka zginęła.
Ej, czerwona...
O! Czaszka!
Mamy czaszkę, dobra, to jeszcze cztery.
Dobra.
O...
Jeszcze cztery i będziemy bubsy oglądać.
Dobra. Nie, tutaj nic nie ma, nie?
Rozglądać się za tymi czaszkami.
No właśnie patrzę, patrzę, ale tutaj nic nie ma.
O wózek, nie idę.
<laughs> A! Dobra.
Zaatakował mnie!
Ja się wystraszyłem.
Ja się, ja się przestraszyłem. Ja się przestraszyłem.
Głupi wózek.
O. Dobra, teraz to też się otwiera? Nie, to się nie otwiera. Nie, tutaj jest okej. Tutaj jest okej. Dobra. Wiecie co, bałem się, że... <laughs> że coś innego wyskoczy, ale jest okej. Dobra, chodźcie dalej.
No, wózek wyskoczył.
No.
<laughs>
<laughs> No.
Dobra, tutaj.
O Jezu Maria, przestraszyłem się twojego cienia! <laughs> Tak mi przebiegłeś strasznie. Mm.
Tu są dorsy jakieś.
No.
O.
Kibel.
Hmm. Przyjemnie.
Jakiś dziwny dźwięk.
O, słyszeliście to?
No ktoś mordę darł.
No, no, no.
To jakiś kotek był chyba.
<laughs>
O, o tam.
Dobra. Tu jest hol taki, patrzcie się, ej. <laughs> To idzie pierwszy, Poli. <laughs>
Tutaj. Ej, gdzie zamknięte?
Gdzie, które drzwi? Ja wjeżdżam, się nie boję.
W prawo, w prawo, w prawo.
O, tutaj.
<laughs>
Co?
O, o! Co jest?
Co, co się stało?
Ej, coś mnie chy- chyciło mnie coś za grzywkę.
Serio? Coś się złapało, stary? Ej, dobra, są, są drzwi od jeden do trzy.
Tak, i to tak, tak telepało mną.
To ja idę do pierwszych, potem idziesz ty, Filip.
Nie, chodź.
Ale mnie ciarki przeszły. Ej, ktoś tu leży, stary, w łóżku.
Podejdź.
<laughs> Nie!
No pierwsze są twoje, nie Poli.
Mamo!
Oj, dobra, nic się nie stało. Ty, to nie było takie straszne.
To jest, to jest, to jest pani kaktus.
Jakiś koło. Panika.
Dobra. Nie, moje były akurat...
Szukajcie czaszek, czaszki.
Jak one wyglądają? Są rzeczywiście takie czerwone?
Czerwone są, czerwone są po prostu.
Czerwone. Mhm.
Dobra, ja wchodzę do drugich.
No dawaj, dawaj. Chodź, chodź.
<laughs>
<laughs>
Czaszki.
Ej, nie, patrz!
Taki skater mieszka.
Filip, źle, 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 chodź tu. Wracaj tu. Patrz, tam są kolejne drzwi, stary, za tymi, nie? To jest twój pokój. <laughs>
<laughs> Podjeżdżaj.
No idź. <laughs> Ej, pentagram!
O!
<laughs>
On leciał! On leciał!
Ej, tutaj jest... Ej, czaszkę, mamy czaszkę.
To jakaś, to jakaś, im, to jakaś impreza była.
Nie, pentagram. Ej, czaj, czajcie, że te medaliony są w kształcie pentagramu?
Nie, medalion. Nie podoba mi się ta baba. <laughs>
Się przestraszyłem.
<laughs> A co, co ci wyskoczyło?
No to jak w drugim pokoju... On leciał!
Jakiś coś dziwnego się w ogóle zaczął dziać.
O. Dobra, teraz Poli, Poli, teraz ty.
Nie, teraz ty ospanno,
Dobra.
Nie, ja byłem tutaj, wszedłem.
ty wchodziłeś.
Hmm, póki co nic, nawet czysto. Tutaj jakiś pokój leżał.
Czyli co, myślę, że kolejne?
Kurde.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Też jakieś czarne przybyły. Łóżeczko jest.
Pentagram na ziemi jest.
No widzę właśnie.
Wow!
Ło! Ło, ale wyskoczyło, stary.
Ja pierdzie.
Do... Słyszycie te dźwięki?
Tak.
Tak, ktoś się drze.
Da się na to wskoczyć, stary? Nie, nie da się na to wskoczyć.
No. Lubisz to dawaj. <laughs>
<laughs> Nie, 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 właśnie dlatego pytam, czy da się wskoczyć w ogóle. Okej.
No.
Idziemy stąd.
Tak, to by dobry pomysł.
Dobra, teraz trzeba ten...
<laughs>
Pamiętajcie o czaszkach.
No ja mam jeden medalion. Dobra, teraz moja kolej, tak? Lol, zamknęły się od razu. O stary. Dobra, tu byliśmy, tu są drzwi po prostu tak.
Ej, tu jeszcze jest cztery, pięć, sześć.
Ło, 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 ło. Dobra, gdzie masz cztery, pięć, sześć?
Masz cztery, pięć, sześć.
No tu są jeszcze pokoje cztery, pięć, sześć, patrzcie.
No dobra, to jedę.
Aha, dobra, to ja to spana idzie do czwórki.
A, buka baraka! <laughs> Dobra, nie, nic tu nie ma. <laughs> Dobra, gitara.
Czaszka, czaszka, patrz, tak wyglądają, nie zbierajcie.
O. A, dobra, nie, to Poli podniósł, no nie widziałem.
Ja nie chciałem, nie chciałem.
Nie zbierajcie.
Dobra, panowie. Teraz, teraz wyjdziecie.
Teraz...
O, Filip, to twoje.
<laughs> No.
Czemu mam zawsze takie duże pokoje?
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Hmm.
Wow!
<laughs> Co ci wyskoczyło?
Ja nie lubię.
Ej, tu jest jakaś lalka, stary.
Ktoś przebiegł. Ja nie lubię horrorów.
Masz tu Filip dalej, ej. <laughs>
O, stary!
Ja nie lubię horrorów.
Masz dwie pary drzwi, masz tam i tu.
Masz tu jeszcze tu?
Ja nienawidzę.
O.
Wow!
<laughs> Dobra, dobra, tu jest spoko, to nie było takie straszne.
Ja pierdzie.
Teraz jeszcze tamte.
Nie no, pentagram znowu.
Dobra, ja podejdę, stary.
A jak tam wejdziesz, to jak, jak nic będziesz latał.
Czaszka, medalion, drugi medalion, mamy dwa już medaliony, stary. Super.
Nice, nice, nice.
Mamy dwa, dwie czaszki i medaliony, prawda?
No, no, no.
Ta, ta.
Dobra, to czekajcie. To w sumie... Poli, no. <laughs>
No co ty?
Pamiętaj o czaszkach.
Jakie cienie tutaj są w ogóle tych postaci, widzicie?
O, broń. No nie można podnieść.
Broń mamy?
Nie.
No nie, bo nie mogłem jej podnieść.
Można podnieść? Nie. No szafę może, nie, nie.
Ej, nic nie ma. Nic nie ma w tym pokoju.
Na pe...
He.
O.
O! Radio.
O, to...
Co?
Słyszeliście to?
Wietnamskie disco polo.
<laughs> Dobra, chodźmy stąd. Ej, to jest creepy, nie?
Ej, u, radio się zepsuło. Dobra, to co nam jeszcze zostało?
Będę, kul kul będę kulturalny i zamknę drzwi.
Yy, tutaj
Mm.
Nie, zostaw otwarte, zostaw otwarte, żebyśmy wiedzieli, które, gdzie byliśmy.
byliśmy? Byliśmy tu?
Dobra, idę. Byliśmy. A tu mogę odpalić?
Ej, to może te trzeba otworzyć, ty.
Nie,
A tu po prawej są jeszcze.
O, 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 da się.
nie, to, to po prawej, nie, jeszcze to po prawej przejdźmy.
No to dawajcie, idziemy razem wszyscy. Ty, tam jest wejście w kanały. Nie, nie, chodźcie, chodźcie, chodźcie. <laughs> Dobra, idziemy. <laughs> Ej, bo...
The de Devil's Flowers. Flower.
O, tu jest jakiś ten. Jakieś przyciski. Dobra, chodźcie tutaj. O nie!
A, patrzcie się.
No i tu będzie może jakiś...
O Jezu!
Co? Co otworzyłeś?
Klikał przypadkowo.
Dobra, ale nie, to przejdźmy na koniec, bo to powinniśmy, nie powinniśmy tam wchodzić.
Otworzę... Nie, dobra, chodźmy. Otworzyłem to, stary.
Nie, pierw przejdźmy może tutaj, no nie powinniśmy tam wchodzić, jeżeli...
<laughs>
<laughs> Otworzył. Ej, pa, ty chcesz papier toaletowy?
Niechcący.
Ospanno, gdzie jesteś?
A ty?
Patrz, mam dla ciebie.
Gdzie? O, <laughs> daj, daj, daj. Ej, widzieliście to, jak to zajebiście otworzyłem?
Tu coś pisze.
A, widzicie? Bo tu są wskazówki, jak to otworzyć, a ja klikałem wszystko.
<laughs> Czekaj chwilę, ale może tu gdzieś jest...
No.
Czekaj, może tu gdzieś jest jakaś czaszka. Ale mi się wydaje, że...
Nie ma, bo sprawdzałem te kible.
Mi się wydaje, że...
No.
A tamten czerwony pokój? Co z tamtym pokoikiem czerwonym?
Jakim czerwonym? Panowie, ja chcę być w środku. Coś tu jest?
Czekajcie pierwszy.
Tam znowu są te prania, nie? Widzicie, trzeba iść tędy.
Się nie ominęli żadnego pokoju.
O Jezu Maria, kurde, ale to zabrzmiało, nie?
O, pralki Wakejszyna.
<laughs>
Consume. Wow, patrzcie, co tam jest! Świnie martwe.
Kro...
To,
Krowy. To są
A.
to niezła, <laughs> niezła impreza to była.
krowy.
Jest, jest pentagram.
O, medalion z, zebraliśmy.
No. I ser tu jest, stary.
Może dlatego te krowy nie żyją, bo się tego sera najadły.
Tu jakiś pentagram jest.
Dobra. No ja...
O, drzwi kolejne.
Ja już zgarnąłem jeden. To teraz wyjdziecie, ja tu byłem.
Dobra, wejdę.
Tu nic nie ma. Można otworzyć te pralki?
Nie, przyszliśmy, przyszliśmy stąd, byliśmy tutaj.
Ale i tak się trzeba roz...
Tak, kół, kółko zrobiliśmy, kółko
A, no tak.
Dobra, rozglądajmy się.
zrobiliśmy.
A tu nie ma nic.
No.
Czyli to wszystko, czekaj.
Chyba tak, chyba wszyściutko, no.
Devil Sla. Idziemy na górę.
Dobra, to zrobiliśmy kibel diabła.
<laughs> Wypędziliśmy szatana.
<laughs> No. To się... Dobra, tutaj panowie, tu nie byliśmy, nie? Tu nie byliśmy.
Drzwi po lewej.
Czaszki, czaszki, czaszki.
Ej, lol.
O, tu jest za dużo drzwi.
Za dużo tutaj tego jest. Kurde.
To na razie to zamknijmy i zobaczmy, czy tutaj naprzeciwko będzie le- coś lepiej.
Zamknijmy. Uważajcie, rozglądajcie się za czaszkami.
No, takie szczegółowe miejsce sprawdzać, coś między czymś może leżeć.
No dobra, dobra, dobra. O, ktoś się śmieje. Uje! O Jezu, co to było?
Tu...
Bo jakiś dźwięk był i tu się krew zrobiła.
Tak, słyszałem, tak jakby jakaś gitara grała taka zepsuta.
No. Tu jest zamrażarka, nie?
O, czaszka tam jest.
O, pokaż ospanno, jak wygląda czaszka.
No, mam czaszkę.
Ej, coś tego tak... O tak robiło.
Mignął przed nami! Mignął coś przed nami! Ło, aż mi ciary przeszły na nogach, nie?
Ej, a wyłączcie teraz latarkę.
Nie, dobra. <laughs>
No takie, takie... <laughs> Było.
No.
Łe.
Łe.
E,
Czekaj, to wszystko?
Dobra, tak, wszystko, wszystko tutaj.
tak, teraz tutaj.
Czaszka tutaj była po prostu.
Hmm, to...
Tu byłem. Tu przyszliśmy, to były te drzwi tutaj.
Tak, tak, tak. To idziemy teraz tutaj.
Gdzie? Ej, nie zostawiajcie mnie, panowie.
Tutaj. Tutaj. Kto idzie?
Ja pójdę.
No dobra, wejdę. Ty, ja tu też jakaś...
Czaszka, czaszka, czaszka.
O, to zabij, zawijaj.
Wow, wow, wow.
Lololololo.
Prawie mnie to zabiło. Ty.
Ale mamy już cztery czaszki, jeszcze jeden i będzie ten bonus room.
Dobra, to tutaj da się? O kurde, dobra, kto teraz?
Idę.
Tam jest czaszka, czaszka jest, czaszka jest, patrzcie się. Tam coś leży. A nie, to włącznik jakiś. Włączamy go?
Ta, odpalaj. Nie, to...
Nie, pozytywka, nie!
O, ty...
No nie.
Mi się to nie podoba.
<laughs> Zajebista piosenka, no.
Dobra, dalej. Kibelek? O, jakiś obraz.
<laughs> Idzie, dobra.
Ej, dobra, tutaj też są drzwi za ladą. Tutaj na koniec zwiedzimy.
Ej, patrz, jakie są rysunki, jakiś gościu z parasolką.
Jest się taki dziwny dźwięk?
No, pozytywka gra.
Tak, tak.
Jakby coś pierdziało.
Ale coraz głośniej.
A tutaj, tu są drzwi, ej.
Wow, dobra, dawajcie, chodźcie. Pentagram tu jest.
No to zaraz będziemy latać.
To jest medalion pewnie.
Tak.
No. Mamy cztery na pięć, cztery na pięć, cztery na pięć.
Cztery z pięciu. I tak samo z czaszkami stoimy. Też cztery na pięć.
Z czym?
Mhm.
Ej.
Co to? Słyszeliście? Ej!
Zepsuło się radio.
Nie, nie, tu coś biegało, bez kitu.
Radio się zepsuło, panowie. Dobra, chodźmy stąd, <laughs> chodźmy stąd.
Co nam zostało? To jest otwarte. To jest otwarte.
Oj, Jezu Maria.
Tu byliśmy, tak?
Byliśmy, Poli, byliśmy tam. Tak, tutaj na górę teraz, panowie, na górę to trzeba iść.
Hmm. Co, zwiedzamy te drzwi?
Da się, da się, ja pierdzielę, wszędzie da się pójść. Tu jest jakaś wanna.
Ty.
To wejdź do niej.
Może się tu na sankach bawi, na sankach się bawili, zjeżdżali tutaj.
<laughs> No.
Jakiś ziomek tu leży.
Co, co, co?
Imprezy tam.
Jakiś ziomek tam leży.
Oho, znowu ponumerowane drzwi.
Ja. Dobra, ja wchodzę do siódemki.
Dobra.
Nie, jaki, jakiś duży jest. Ej, gdzie jest jakiś koktajl? Coś tu stoi, krzesło. Aaaa!
Ja pierdzielę. Spolu żyjesz?
No.
Nie.
O, aż to tak głośno mam słuchawki.
Ja sobie specjalnie podgłosiłem.
Ja pierdzielę. Dobra. To się da podnieść. Uff.
Dobra, nie byłem...
Dobra, yy, T U numer siedem, Filip ósemka.
Dobra, teraz wy, teraz wy. No. <laughs>
Widzieliście?
Tak, ktoś się śmiał.
No, no.
Ale ktoś tam stał jeszcze.
Przeszedł na lewo, przeszedł na lewo, dawaj, dawaj, no. Chodźcie. Oj.
Wow, wow.
Co jest?
Co się stało?
No nie wiem, trzeszczało coś mną.
Zaczął mi pierdzieć w łódź. O, czaszka! Ostatnia! Pięć.
To mamy bonusowy pokój, tak? Czy co to
Tak.
A, będziemy mieli na samym końcu bonusowy pokój jakiś.
było? Ja pierdzielę, no to nie chcę wiedzieć jaki. Dobra, Poli.
Czekaj, to był ósmy, no to do dziewiątki.
Ja to jeszcze będę do jednego tutaj. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Jezu Maria.
Ja.
Ej, widzieliście ją?
Tak.
Nie, to była dziewczynka?
Ja widziałem.
Taka morda czerwona mi wyskoczyła. W statyw walnąłem w mikrofon.
Ja pierdzielę. Dobra, teraz ja. Chodźcie, bo ja sam się boję. A biegł do mnie, kurde!
Co to?
Uff.
Szczur jakiś, nie topesz.
Biegł na mnie, stary, takie, takie ciało.
Takie ciało. Ej, tu coś się stanie.
Ej, mam... <laughs> mam gęsią skórę.
Tu coś się stanie.
Chodź, to, to jest to z pana pokój.
Mam gęsią skórę. No. Gdzie? Ja? Byłem tu. No przybiegł stąd gościu właśnie.
A.
Dobra, ale...
Mam gęsią skórkę na kolanach.
Dobra, czekajcie chwilę, teraz tak.
Ja miałem najgorszy pokój, bo mi jakaś morda wyskoczyła.
Dobra, <laughs> teraz Filip.
I jeszcze następne pokoiki są.
Znowu są ponumerowane.
O nie. Można ten?
Dobra, wchodzę do jedenastki. Jest medalion.
Tak, dawaj. Tam też coś jest. Ej, tam też coś jest, stary. Tam.
Wiem, poczekaj chwilę, idę, podchodzę na, tylko na spokojnie.
<laughs>
Uciekam?
Mamy, mamy, stary, pięć na pięć.
Nic się nie stało?
Czyli tamtych nie musimy sprawdzać. Nie, musimy, Poli, teraz twoja kolej.
I feel, you feel evil approaching.
No, narastające zło.
O no.
A, ja już to zobaczyłem, już minął.
O, przebiegło na prawo, widziałeś? Na prawo przebiegło, no.
Ta i, i coś tak...
O Jezu!
Wow!
<laughs>
Ale masz farta Ospanno, że, nie przekl- że mi nie wcisnąłem przycisku, bo przeklinałem.
Nie drzyj się.
Czekajcie chwilę, bo to jeszcze jest jakiś...
Ej, to było dobre, dobre, ale... Co, nie ma tu nic. Gdzie jest przejście? Może tu na dół? A ich chyba musimy znaleźć teraz yy, wej, wyjście stąd, panowie.
Ty, a pamiętacie, na samym początku był taki hangar z tym pentagramem, może on się otworzył teraz?
Myślisz, że tam możemy pójść?
No, tak mi się wydaje przynajmniej.
No to dawaj, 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 biegniemy.
Tylko gdzie to było?
Nie wiem, no teraz to trzeba iść po kolei. Kurde, ja biegnę z samego tyłu, nie? To jest najgorsze.
Patrz!
O nie.
Otworzyło się, ty! Dobra, zobaczmy. No chodźcie, czekajcie, ustawmy się w linii, chodźcie. I na trzy, cztery tam wbiegamy, nie?
To jest jak w Harrym Potterze.
Gotowi?
Dobra.
Trzy, cztery. <laughs> O, o. Jesteście ze mną?
O. Nie. Latarka mi zgasła.
Ej, nie widzę, ej, nie widzę was.
Nie pod...
Czemu nie jestem z wami?
Ej, jestem sam! Jestem sam!
Ja też. Nie podoba mi się to.
Mm.
<laughs>
Coś mi wyskoczyło.
Jezu, widzieliście to?
Coś mi wyskoczyło.
Tak!
<laughs> O!
Nie. Ja się przestraszyłem.
<laughs>
Normalnie ja, ja mam pełne gacie.
Wybiłem.
Taka, ty, taka biała buzia wam wyskoczyła, co?
To jest jakaś dziura.
Wybiłem, wybiłem sobie szkło z okularów pop filtrem.
Ej, wpadłem do dziury. Je, patrzcie się, czerwone oczy są! Uciekajcie! Uciekajcie!
Ej, gonią nas.
Ja pierdzielę, ej, mam dość tej gry.
Z powrotem.
O nie!
O Jezu, to jest pająk, stary!
I co teraz?
Porobił, porobił nas.
Bo jesteśmy z powrotem.
Nie wiem, no ja mam czerwony ekran dalej.
A mój...
Leś...
Jakiś gościu tu przyszedł. A to ty, Filip.
Ja, naciśnij lewy przycisk myszy.
Wyglądasz inaczej, stary.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz idziemy.
Musimy teraz uciekać przed tym pająkiem, panowie.
Tak myślisz?
Tak. Dawajcie, szybko.
Musimy najpierw go namierzyć.
Zgubiliśmy kogoś.
Pająk!
<laughs>
No nie.
Ja żyję! Ja żyję!
Tam jakieś widziałem takie drzwi z kodem. Gdzie?
Biegnie do mnie! Biegnie do mnie!
Ja widziałem jakieś drzwi z kodem, tylko jaki jest kod?
Przebieg! Przebieg obok mnie! Ej, da się go omijać, musicie w takie załuki biegać.
No właśnie widzę.
O!
Ej, mnie jakieś drzwi wywaliło.
Wychodź za mną. Tylko... Tam były jakieś drzwi z kodem.
Gonię go.
Wow, <laughs> Jezu! jeden siedem dziewięć cztery, szybko. jeden... Nie, jeden siedem... O, dobra, jest! Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Dobra, udało nam się, super.
Czemu tu jest?
Czego coś mam?
Co to za...
Jakieś gitarki, stary.
Ale ja nic nie widzę, ciemno jest.
Ja mam latarkę, ale...
Ej, jest! Wygraliśmy!
Jest.
Wygraliśmy!
Jeszcze nie, jeszcze.
Uuu!
Bonus. Właśnie.
Dobra, czyli wygraliśmy, moi mili.
Kredycy.
Odblokowaliśmy pierwszy ten...
Wszystko odblokowaliśmy, zobacz.
Pierwszy rozdział.
Toilet, boobs, unlocked, dicks, unlocked.
No ej, patrz, tutaj, tutaj są ten pokoje. Boobs room, party room, Dick's room, toilet.
Idziemy na lewo, na lewo idziemy, na lewo idziemy, na lewo. Dicks room, ty.
Nie, ja tam nie wchodzę.
Pa, jakie słonie, zobacz, zobacz jakie słonie.
<laughs> A, to tak wygląda, no słoniki nam zrobili.
Zobacz jakie słonie.
Dobra, teraz pokój toaletowy.
Ale ładny.
<laughs> Patrz.
Ty, tam jest kupa?
<laughs> Tak, tam jest. No.
Dobra, dobra, cicho. O, o. Party room, zobacz jak to wygląda, stary. Dawaj. Oh yeah.
No, Wiksa.
Oh yeah. Patrz, tutaj C cztery jest.
Muzykę można nawet odpalić.
<laughs> Dawajcie.
Cicho!
<laughs>
Ojej, Dobra, idzie, to co jest?
What's going on?
O, o! Chodź, Ospanno ze mną, chodź. Chodź, chodź, chodź.
No.
Ja stąd wychodzę.
Chodź, chodź.
No. Chodź. No.
<laughs>
<laughs> Dawajcie. I teraz refren. Yeah, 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 yeah.
Ej, normalnie można zamknąć. Dobra, idziemy dalej, jeszcze jeden pokój. O, ty, zobacz to.
A. Śmieszne ogórki.
To są... To są... <laughs>
Tutaj trzy przechylone.
O. Co tam jeszcze mamy za piosenki?
Ojej, let's go!
Jak tam się zamyka w pokoju, idę ten.
Idzie posłuchać hej je. Jak się wygrali, wygraliśmy wszystko.
O, o.
Jesteśmy najlepsi.
To na koniec puśćmy tą muzykę.
Go to R P górą.
Tutaj będę mówił troszeczkę nie, niesynchronizowany na dole, bo to jest moja dogrywka w tym momencie. Chciałem jeszcze dodać, że jesteście mega fajną publicznością i gdyby nie wy, to
Siemanko, siemanko.
Siemanko, dzięki.
by to nie miało miejsca. Wiem, że to jest takie standardowe gadanie, ale to jest prawda. To jest prawda, że publika bardzo dużo wprowadza do, dla twórcy motywacji przede wszystkim, więc nie przestawajcie być taką publicznością, jaką jesteście, a na pewno będzie mnie to motywować, żebym zaszedł daleko.
Elo.
A teraz życzę wam miłego dnia.